Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside, a w dzisiejszym odcinku trailer, reagowanie na trailer Inazuma Eleven Victory Road Ares. Dzisiaj Level pięć postanowiło dropnąć ten trailer i dzisiaj mamy w ogóle jakiś specjalny odcinek, ponieważ nagrywam z kamerką. E, Nie oczekujcie, że takich materiałów będzie więcej, ponieważ ja ledwo mogę się skupić, żeby patrzeć do kamerki, jak do was mówię, a po drugie wyglądam, jak wyglądam. Ale ogólnie e, tak, dzisiaj postanowiłem nagrać reakcję, a do reakcji, tak nie wiem, wydawało mi się, że najlepszą opcją będzie właśnie dodanie kamerki, dlatego dzisiaj jest kamerka, będziemy reagować z kamerką. E, no i dzisiaj właśnie będziemy reagować na trailer nowego, nowego, nowego dodatku Ares, ponieważ to nie jest jeszcze Orion, tylko sam Ares. No i zobaczymy, czy czego się z tego traileru nowego dowiemy, czy jest warto czekać na ten dodatek, ponieważ dodatek, dodatek wchodzi już za tydzień. No i tyle, możecie zostawić kciuka w górę, suba na kanale, jeżeli nie subujecie, no i przejdźmy do oglądania tego traileru, mamy dwie minuty trzydzieści, zobaczymy, czy będziemy tutaj gadać, o, ale jestem prześwietlony, zobaczymy, czy tutaj będziemy długo, długo rozmawiać na temat tego traileru, czy będą jakieś ciekawe momenty, rzeczy, no i napiszcie też w komentarzu, co wy sądzicie o trailerze, bo pewnie wy, wy go już oglądaliście. Dobra. E, Przechodzimy do początku. Inazuma Eleven, no oczywiście top tekścik, musi tutaj paść. No i dobra. Mamy level pięć. Okej. Ej, dlaczego ta piłka jest... Ej, widzieliście to? Dlaczego ta piłka jest piłką futbolu? What? Czekaj. On ją kopie. Mamy, mamy jakby yy, kurę. I mamy... <laughs> Co jest? Halo! W sensie ja nie oglądałem Aresa i Oriona, ale wydaje mi się, że jak tutaj była kura, no to jednak powinna być kura, a nie, że piłka od nogi zamieni nam się w piłkę futbolową. No ale dobra. E, zobaczmy, jak to wygląda dalej. No i tutaj mamy już kurę, nie? Więc tutaj coś się popsuło. Coś animatorom się chyba nie chciało. No chyba, że tak to wygląda w anime, ale jak to wygląda tak w anime, to też useless. I ogólnie, ej, czekaj, a zobaczcie to, wait. On je, piłka jest na poziomie jego nogi, co nie? Czyli, no, poło połowa jego ciała. Yy, Okej, zminimalizowałem sobie. A tutaj to wygląda, nie wiem, jakby z główki walił, nie? Jakby był smokiem i ten, i... <laughs> i, i ogień by uwalniał. Co jest?
日本のレベルはこの程度か。
Mm, Okej, okay, to jest ten bramkarz z chyba Oriona, w sensie... Nie wiem, czy z Oriona, czy z Aresa, ale widziałem jakieś szoty na TikToku, że był właśnie goalkeeper, co paluszkiem sobie bronił. I ogólnie muszę powiedzieć tak, że... Mm, że dlaczego zrobili z, jak... dlaczego zrobili z jakiejś owcy O P bramkarza? W sensie, okej, ja rozumiem, ja rozumiem Rokoko, Rokoko wyglądał mega O P, no i wtedy wiesz, widzieliście, jakby widzieliście, że bramkarz był super, nie? A tutaj z jakiejś owcy zrobili sobie tego, z jakiejś owcy zrobili sobie, nie wiem, jakiegoś O P bramkarza, co to jest? Inazuma break, okej. Okay. I on sobie po prostu stanął na tej piłce, no ale to fajnie, fajnie, że owca jest najlepszym graczem w uniwersum.
今後のあなた方。
の進化に期待する。
Znaczy bramkarzem. Okej, mamy Axela Blaze'a z Kirkuda.
委員として
Juda z tej nowej drużyny, nie znam jej.
各地の別々のチームに
Nathana z Królewskich.
転入し、それぞれ
I Kevina z Arpinów. Okej, czyli będziemy mieć nowe wersje zawodników. Ja jestem teraz ciekawy, yy, czy jeżeli pojawią się nowe wersje, to czy one będą na takim samym poziomie jak ich poprzednie wersje, czy będą troszeczkę lepsze. W sensie mi się wydaje, że statystykowo będą oni na tym samym poziomie, ale będą mieć po prostu inne techniki Hisatsu.
のチームの実力の底上げに努めてもらい、
O, nawet Mark Evans jest, świetnie.
君たちに
Okej, nowa cutscena, znaczy nowe takie, yy, nowe line'y w sumie. Fajnie to wygląda, no ale ja nie oglądałem Aresa i Oriona, dla mnie to jest nowość, dlatego dla mnie to będzie wyglądać dobrze.
日本を強くしてほし
Ej, zawsze mnie zastanawiało, dlaczego Raymond ma takie duże suwaki, ale oni pod tymi dużymi suwakami chyba mają jeszcze takie małe suwaki i ten duży suwak to jest chyba dla stylówki, nie wiem w sumie.
いんだ。
Okej, mamy Asuto, ale to już widzieliśmy w becie.
俺たちは
O, no i ta rodowa technika, jeszcze jakby to był longshotcik, świetne.
てっぺんに立ってみせる。
Jakieś pingwiny, kurde, połączone z Drill Smasherem. Ej, to będzie świetna technika, ja chcę tej techniki używać. Mam nadzieję, że to jeszcze będzie tak technika broniąca, nie? Że będziecie mogli zablokować tym strzał.
どんな奴もぶっ倒してきた。
O, Lancer wraca, jakaś tarcza. O, te pioruny też świetne, tylko ja bym może bardziej ściemnił ten fioletowy, ale ja, to pewnie jest nawiązanie do anime, więc tutaj nie mogę się czepiać, bo oni odwzorowują techniki yy, z anime. O, coś mro... Właśnie, więcej mrocznych technik, w Orionie jest dużo mrocznych technik. Mam nadzieję, że tutaj też dojdzie kilka, no to jest świetne.
島を出るとき、俺は思っ
Co jest? On z ręki uderza, co oni w ręczną grają?
た。
Wow, wow, wow!
まだサッカーできる。こんなに嬉しいことはないって。
Okej. To jest technika Asuto, czy to jest ta technika tego... Tego, tego, tego typeczka z, z fabuły? Nie, bo Asuto tutaj zrobił jakby... Asuto tutaj zrobił przewrotkę do tyłu, więc... Okej. Ciekawe. Wow, nowe Basa... Okej, no, jak nowi Basara. Nowy system Basara, czyli to jest jakiś random, ja nie wiem, kto to jest. I żeby tego randoma uzyskać, trzeba zebrać dwie karty Hero Paolo, dwie karty Hero Ariona, dwie karty Hero Ibukiego i... No i jeszcze jego trzeba mieć na legendarnym, okej. Ej, to tak szczerze, tak szczerze, no to dalej Basara będzie wymagający. Tutaj jakieś nowe rzeczy do zdobycia, ale plus jest o tyle taki, że... Mm, plus jest o tyle taki, że yy, legendarny zawodnik wystarczy, a nie kolejny hero, dlatego mamy, no niby łatwiejszy teraz ten system, nie? Tutaj w ogóle mamy nowych zawodników.
O! I dostaniemy... No i dostajemy tego seeda właśnie, z którego będziemy mogli sobie zrobić basarę. To też jest... Każdy to dostanie podobno za darmo, jak wyjdzie aktualizacja i... O, napiszcie w komentarzu, jakiego basarę będziecie robić. Ja będę robił Shadowa. No, no, będę robił Shadowa i będę grał sobie nim na ataku albo na pomocy, jeszcze nie wiem, ale będę robił sobie właśnie Shadowa. Okej, nowe overbursty. Dobra, i mamy tak, yy, czyli to są te techniki, które się ze sobą łączą, nie? Czyli tutaj, jak widzicie, możecie zrobić Fire Tornado Double Drive, jeżeli użyjecie Fire Tornado i chainujecie do zawodnika, który też ma Fire Tornado, więc okej, ale wtedy zapłacicie za to sto dwadzieścia tężyny i dacie i, i macie sto czterdzieści do ataku, nie? I teraz, i teraz tak, yy, Ogniste Tornado Double Drive ma osiemdziesiąt chyba pięć tężyny i osiemdziesiąt pięć mocy. Nie wiem, ile ma Ogniste Tornado. Eee, Ogniste Tornado chyba jest za sześćdziesiąt, bo jeżeli za sześćdziesiąt, to sześćdziesiąt do sześćdziesiąt to by się zgadzało sto dwadzieścia tężyn. Eee, mamy też Fire Tornado y, T C, czyli y, mamy Ogniste Tornado i musimy mieć to Ogniste Tornado na trzech innych graczach i wtedy mamy Fire Tornado T C. Okej. I mamy coś takiego jak Cold Front i, ma, i to wtedy Enter-, Eternal Blizzardo chainujemy do Eternal Blizzardo i to kosztuje sto dziesięć tężyny. I mamy jeszcze Trip Blizzardo, czyli Cold Front, czyli musimy użyć jakby tego overbursta i schainować do kogoś, kto ma Rabbit Runa. Okej, czyli będziemy mogli jeszcze jakby łączyć chyba overbursty, na to wychodzi. Kurna, ale to będzie teraz powalone. O, mamy Fireball Storm. Okej, Armadillo Circus. Stonewall. O, Stonewall jest! No i kozak! Ej, Stonewall b- będzie w grze. Czyli, że tych dwóch staje za Markiem Evansem i boska ręka, czy coś takiego. Mega, ej, to świetne. I to będzie miało sto dwadzieścia do... Ale to jest shot block. To nie jest technika bramkarska, to jest shot block. Okej. Tutaj mamy też War for One. No i jak to wygląda, że on ma... Okej. I tutaj mamy opcję Stonewalla i mamy właśnie War for One'a. Ej, War for One ładnie wygląda, świetnie.
言ってくれた言葉を信じて。
Okej, mamy nowe ogniste tornado, to git.
インペリアルサイクル発動。
Nowa taktyka, Royal Run Around.
ライモンはハマったのだ。
Around.
私の作り出した底なし沼に。
俺はマジに戦いたいんだ。目をギラつかせたキモいあい
Okej, Kieł Bestii. Tylko inny.
ゼウスは負けない。ここからまた始まるんだ。熊殺しの敦也とは俺のことだ。
Dobra, Tsua będzie! O, kolejna nowa taktyka.
タクティクスなのか。
波よ、私に力
お前もこの一アレスの天秤も全てをして勝利を目指す。
Ale ładnie to wygląda. Nie, i teraz Mark Evans sobie Asurę, nie?
それでこそ
Dobra, mam swoją nową ulubioną technikę. Ej, w ogóle śmieszne jest to, że to jest jakby, że to jest odświeżona taktyka z ich, z ich jakiegoś tam traileru, kiedy miał jeszcze wychodzić Ares. A co to jest za podróbka Jetstreama?
ここからは俺たちのてっぺんへのダッシュだ。
Nie, fajnie to wygląda. Bardzo fajnie to wygląda. No to powiem tak, no i aktualizacja dwudziestego ósmego, czyli u nas pewnie dwudziestego siódmego. Eee, no powiem, powiem wam tak, ja jestem mega zadowolony, w sensie, no nahypowałem się. Jak ostatnio nie mam totalnie hype'u na Inazumkę, to ten trailer mnie nahypował. I tak samo w sumie jest jak z Galaxy, bo ja Galaxy też nie oglądałem. Ej, właśnie, wszystkie sezony, których nie oglądałem, wchodzą w D L C. Ale właśnie, nie oglądałem Galaxy i na przykład trailer mnie nahypował i przez pierwsze dni Galaxy mi się fajnie grało. I teraz jak wchodzi Ares, no to mi się wydaje, że będzie mi jeszcze lepiej się grało. Coś jest, jakiś easter egg na końcu, czy to tyle? Nie, nie ma easter eggu. No i oczywiście wchodzi wtedy te, wchodzą wtedy te nowe aktualizacje, yy, czyli te nowe longshoty wejdą, wejdą nowe bloki, yy, że obrońcy będą się yy, ustawiać lepiej. No ogólnie powiem tak, trailer mega na plus, mi się podobał. Yy, pytanie jak wam, jak wam się podobał? Możecie tutaj napisać w komentarzu, co sądzicie o trailerze, czy w ogóle czekacie na Aresa i czy chcecie więcej odcinków z reakcji, ponieważ nagrałem w sumie pierwszy chyba taki odcinek na kanale i, i w sumie potrzebuję opinii, czy jest git, czy nie. Tyle ode mnie, siemaneczko, widzimy się w następnych odcinkach i już wtedy chyba bez kamerki się.